14. Nie patrz za siebie. Ten straszny filmik jest popularny wśród arabskojęzycznej społeczności YouTube. Po zobaczeniu czegoś przerażającego, ten mężczyzna ucieka do swojego samochodu. Ale to coś tam na niego czeka. Przerażające wideo, pierwotnie opublikowane na TikToku przez LK Koidot, telewizja pokazuje również, co początkowo przestraszyło tego mężczyznę.
Still.
Ale jak już wiemy, jak się to kończy, ten mężczyzna ewidentnie nie ma gdzie uciec i gdzie się schować. Gdybym był na jego miejscu, jak najszybciej uciekłbym z tego domu. 13. YouTuberzy Cazadores de Sombras badają ducha starego Macubeiro w tym strasznym filmie. Podczas eksploracji kryjówki ducha przestraszają się niewyjaśnionego dźwięku. Podczas gdy badają sprawę, w następnym pokoju słychać kolejny dźwięk.
Aí, mano, aí, ó. Quebrou aqui o vidro aqui, ó. Quebrou o vidro, quebrou o vidro. Tem outra janela de vidro aqui? Não sei essa, mano.
Znowu nic. Następnie przeprowadzają pewien rodzaj rytuału, który polega na wrzuceniu łańcucha do studni, prawdopodobnie aby przywołać ducha, i rytuał odnosi sukces.
Orare pro me od detum nostrum.
O que que é isso aí? Pode jogar?
Terminei, terminei. Oh, oh, oh.
Krótko po tym duch pokazuje się.
Deu certo.
Nossa, mano, doendo muito, meu irmão, velho.
Oh, oh, oh.
O que que é isso aí,
Que é isso aí, mano? Oh, oh, o que que é isso aqui, velho?
Sai, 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 sai daí, mano. Sai, sai, sai.
Tá vindo atrás, tá vindo atrás, vai, vai, vai.
Czy to stary Macubero?
Que que é isso aí, mano? Oh, oh, o que que é isso aqui, velho?
Sai, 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 sai.
Cokolwiek to za duch, jestem pewien, że nie jest przyjazny. Numer 12. Najlepszym miejscem do obserwacji duchów są oczywiście cmentarze, co potwierdzają badacze zjawisk paranormalnych. Opublikowali oni ten film o nawiedzonym cmentarzu w październiku 2019 roku, pisząc, że dwie różne pary badaczy paranormalnych, mąż i żona, towarzyszyły GOCM w odstępie tygodnia, aby zbadać znany, nawiedzony cmentarz. 45-minutowe wideo obejmuje przerażające krzyki słyszane w ciemności, gdy badacze badają nagrobki, a także losowe głosy słyszane za pomocą elektroniczne głosy z zaświatów, śmiech dziecka. Niektóre z duchów nawet proszą o pomoc w wyjściu.
Przypomnienie, aby zabrać ze sobą elektroniczne głosy z zaświatów następnym razem, gdy wejdziesz na cmentarz. To jest, jeśli chcesz komunikować się z zaświatami, które leżą pod tymi świętymi terenami. 11. To szybkie elektroniczne głosy z zaświatów to bezpośrednia wiadomość z zaświatów.
Have you guys done a lot of spaceships? Have you guys done a lot of spaceships?
Jestem pewien, że to usłyszysz. Jest krystalicznie czysty męski głos, który szepta: odejdź. Nikt w pokoju tego nie zauważa. Nie ma tu raczej miejsca na interpretację. Duch dał nam rozkaz, więc prawdopodobnie powinniśmy posłuchać. To wygląda na jego jedno ostrzeżenie.
Have you guys done a lot of spaceships?
10. Przesłane na subreddit Chills Narrator przez Bushwookie83 ten redditor napisał: wygląda na to, że Mike Myers odwiedza mnie. Co to jest? Obejrzyjmy ich zgłoszenie i zobaczmy, o czym mówią.
We've been. Hey man, that is cool. What are you doing? What's going on? Yeah.
Co?
Can I get away? Do you want me to say you're
Na pewno toczyła się jakaś debata na temat tego filmu w komentarzach. Doug Consumbred stwierdził, że on już dawno by się wyprowadził i nie rozumie, jak można było tam po prostu siedzieć. Neil One Lone Wolf Six 985 napisał: wygląda na to, że to odbicie twojej latarki na telefonie, odbijające się od pewnych części szkła, daje iluzję twarzy. Wygląda jak identyczny tatuaż Michaela Myersa, który mam na ramieniu. Po której stronie tu jesteś? Daj mi znać w komentarzach. 9. Ten poltergeist zaraz zacznie działać. Redditor What Imagine udostępnia ten filmik z bardzo agresywnym duchem. Z powodu agresji poltergeista jestem przekonany, że to nie jest inscenizacja.
Jak cokolwiek inne niż paranormalne może działać niewidocznie z taką agresją? Wielu w komentarzach uważa, że ten filmik został zainscenizowany za pomocą żyłki wędkarskiej. Nie wiem jednak. Dla mnie to brzmi przekonująco. Numer 8. Po tym jak Omvlox spędził w tym nawiedzonym hotelu 24 godziny i nie zmrużył oka, wszystko zaczęło się od drzwi do szafy. Przyjdź.
ये गेट ना अभी खुला। प्रियंक, प्रियंक, उठ उठ, उठना, उठ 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 उठ। ये देखो, ये अबे ये देख, सामने सामने देख, सामने देख गेट।
ओ ये क्या होगा?
ये देख, ये देख, ये देख।
Drzwi zatrzasnęły się, lecz po chwili ponownie się otworzyły na tyle szeroko, by ukazać pustkę w środku.
क्या करें, जाके देखो।
तू देख,
जाके देखो, देख हिल अभी मूवमेंट है, देख मूवमेंट है ये भी। वही
वो ये पूरा
खुल गया, देख
भाई, देख।
Później zaczynają wierzyć, że coś jest w łazience. Uważaj na cień w rogu.
Priyanka.
YouTuber uważa, że to osoba cień, ale ja sądzę, że to może należeć do niego. Znowu to samo. Czy to efekt oświetlenia w łazience? Napisz, co o tym sądzisz. 7. YouTuber o nazwie Bangladesh Ghost Hunter wraz ze swoim wiernym psem Thomasem eksplorują opuszczone domy i inne legendarnie nawiedzone miejsca głęboko w lesie. Jedno z ich bardziej przerażających odkryć ma miejsce nocą, głęboko w lesie, gdzie na kamerę wpadają straszne rzeczy, zaczynając od krzyku.
আপনার নাম হচ্ছে
এবং আপনারা wait wait, এই জন্য কিন্তু থমাস
কোথায় দেখো তো।
Gdy wpatrują się w ciemność, na kamerę wpada duża liczba dziwnych rzeczy, które zasługują na dalszą analizę.
কিছু আছে, ঠিক আছে, এই জন্য কিন্তু থমাস
কোথায় দেখো তো।
ছিল, মানে হা করে সেই ধোঁয়াগুলো খাচ্ছিল Thomas.
হ্যাঁ, হা করে। Thomas.
Obejrzyj tę część, zaczynając od 5 minut i 39 sekund i zobacz, ile paranormalnej aktywności możesz zobaczyć w 15 sekund.
যখন আলাদা করতে চেয়েছিল।
অন্য সব শব্দ হচ্ছে।
হ্যাঁ হ্যাঁ হ্যাঁ। তো তখন কিন্তু আমি কাছে ছিলাম, তখন আর কি কি পরিস্থিতি হয়েছিল সেইটা যদি একটু বল।
Dobrze, na 5 minut i 40 sekund dziwna żółta kula mija kamerę i znika. 2 sekundy później on odwraca głowę, gdy na kamerze pojawia się różowa aura, która może być albo nie być palcem operatora kamery. Ale w tym momencie na niego spada dziwna, mglista mgła, której on nie widzi. 20 minut i 40 sekund to moment, kiedy w końcu to widzą formę między dwoma drzewami w kształcie osoby.
জায়গাটা এতটা।
Latarka pada na to tylko na krótką chwilę, a potem znika. Ale wciąż tam jest, obserwując ich. Co do tego jestem pewien. 6. Czy poltergeist Laney i Bena staje się silniejszy? Obejrzyj ten film i oceń sam. Jak zwykle poltergeist wydaje się być najbardziej aktywny w kuchni.
More aggressive.
Nawet zaczął niszczyć ich kolację. Poltergeist.
Just seemed to be so frustrated.
Pierwszy on jeszcze nie skończył. Nie trzeba dodawać, że Laney i Ben dzielą przestrzeń z jednym z najbardziej aktywnych poltergeistów na YouTube. Nie wiem, czy Dave i Andy stają się bardziej agresywni z powodu złości, czy może ich obserwujący na YouTube'a ich dopingują. 5. Odległy barak w środku niczego. Musi być opuszczony, prawda?
Post.
Opublikowane na r/duchy przez Livid Excuse 1640. Ten film przypomina każdemu badaczowi paranormalnemu, aby zawsze był na straży. Redditor jedzie nocą po drodze gruntowej w miejscu, które wydaje się być głębokim zapadliskiem, bez żadnych świateł dookoła, poza słabym, odległym blaskiem. A jednak, na środku niczego, natrafiają na zniszczony biały dom. Jest ciemno i opuszczony.
End.
Albo tak myślisz? Kiedy Redditor powoli przejeżdża obok, świecąc latarką na dom, dostrzega raz, że jest pusty i ma zbite okna, nic więcej. To jest, dopóki nie przybliży centrum okna.
Pojawia się tutaj biała postać w kapturze bez rozpoznawalnych cech. Uświadomienie sobie, co widzą, przeraża ich na tyle, że upuszczają kamerę i odjeżdżają. Chociaż wielu redditorów w komentarzach uważa, że postać to włamywacz, a nie duch, to spotkanie w domniemanie opuszczonym domu byłoby niepokojące, bez względu na wszystko. Redditor pisze w komentarzach, że był w tym domu raz i wygląda na to, że ludzie tam mieszkający po prostu wstali i zostawili ubrania w szafach, naczynia w zlewie, zabawki na podłodze. To było szalone. Dotarłem do połowy korytarza i coś, co czułem jak czyste zło, ogarnęło mnie i uciekłem z powrotem na zewnątrz. Podzielił się również kilkoma zdjęciami o różnej ekspozycji, które zrobił z klipu. Co widzisz na plamie atramentu Rorschacha? To jest tylko test. Numer 4. Nigdy nie bierz niczego z opuszczonej własności. Nigdy nie wiesz, co może to opętać. Opublikowane przez Garyp 8632 na subreddit Chills Narrator, Gary wyjaśnia, że jego siostra odwiedziła opuszczony szpital kilka miesięcy temu i usunęła z miejsca szklaną misę i koszyk. Teraz wydaje się, że z tymi zabranymi przedmiotami przyszło coś jeszcze. Redditor mówi, że jego siostra była sama w swoim pokoju około 3:00 nad ranem. Jednakże za biurkiem na ścianie wyraźnie manifestuje się postać cienia, pojawiająca się na chwilę, zanim zniknie w ciemnościach korytarza. Redditor twierdzi, że od tego czasu jego siostra budzi się ze śladami. Czy usunęła przeklęty artefakt z posesji? Pierwszy, czy ta osoba cień jakoś posiada te przeklęte przedmioty? Najlepszy zakład, zwróć te artefakty, zanim agresja stanie się jeszcze gorsza. 3 i... W tym domu spodziewaj się straszenia na każdym kroku. Po doświadczeniu zjawisk paranormalnych w domu rodzinnym, mężczyzna postanowił nagrać kilka filmów, by sprawdzić, czy uda mu się coś uchwycić na kamerze. A przejdźmy do nawiedzonej trasy. Co się tutaj dzieje? On znajduje kwiat na schodach. Twierdzi, że nikt w domu nie wie, skąd się wziął. Czy to nie jest ostrzeżenie, jak wierzy youtuber? Cóż, na górze w sypialni zdarza się to znowu.
Coś właśnie wyrzuciło ubrania z szafy. Jeśli te pukanie były ostrzeżeniem, ubrania wziąłbym za jasny komunikat. Ten duch chce, żebyś odszedł. Czy kiedykolwiek słyszałeś banshee? Albo widziałeś jedną? Właśnie ma... Opublikowane przez Omni King Arceus 2 na subreddit Chills Narrator, osoba przesyłająca twierdzi, że ten film może być dowodem na istnienie banshee, ubranych w długie zielone suknie pod szarymi płaszczami, z długimi włosami i czerwonymi oczami od ciągłego płaczu. Banshee pojawiają się lub są słyszane przez tych, których członkowie rodziny lub znajomi odeszli. Płacz banshee opisany jest jako pełen żałoby ponad wszystkie inne dźwięki na ziemi, a kiedy słyszany jest w cichej nocy, mówi się, że przepowiada odejście kogoś bliskiego słuchaczowi, a nawet może być ostrzeżeniem przed własnym nadchodzącym odejściem osoby. Klip pokazuje Irlandkę Nicole, która idzie w kierunku przerażającego dźwięku dochodzącego z zewnątrz jej domu. Z jakiegoś powodu postanawia wyjść w ciemność, aby zbadać sytuację. Kiedy jest na zewnątrz i na chwilę zatrzymuje się, aby posłuchać, znowu słychać upiorny lament. Kiedy kontynuuje swoje wędrówki w ciemności, zwraca się do jakiejkolwiek istoty, która wydaje ten dźwięk, mówiąc, że nie jest tu, aby jej zaszkodzić, ale aby pomóc. Niedługo potem w ciemności pojawia się jakaś sylwetka. Trudno ją dostrzec, ale wygląda na postać w szatach. Znowu słychać przeraźliwy dźwięk. Przerażona młoda kobieta odwraca się, by czym prędzej wrócić do środka. W rozszerzonej wersji filmu kobieta wyjaśnia, co zdarzyło się po jej powrocie do domu. Kiedy dotarła do tylnych drzwi, były zamknięte. Poszła do innych tylnych drzwi, a na biurku leżał grzebień. Mówi, że nie używa grzebieni. Zastanawia się, czy duchy się uczesują. Co tu się dzieje? Angela Elliott dodała, że jeśli usłyszysz banshee, to znajomy umrze, a jeśli zobaczysz jedną, to ty umrzesz. Właściwie, na klipie, Nicole odbiera telefon informujący ją, że jej kolega ze szkoły został znaleziony martwy.
My dad against it and all. Back in a sec. I'm sorry, what?
Czy Nicole, która również zobaczyła banshee, będzie następna? Mam dla ciebie wyzwanie, skoro dotarłeś tak daleko, dlaczego nie polubisz tego filmu i nie zasubskrybujesz w ciągu najbliższych 5 sekund, ponieważ co tydzień wrzucam 4 nowe, straszne filmy. Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, to przejdź na mój Instagram pod adresem dylanischilingyt i naciśnij przycisk obserwuj, aby się dowiedzieć. 1.
Jeśli przywołasz La Llorona, licz się z najgorszym. Podczas badania domu w Hinsdale, youtuber Mo Sargi przywołał płaczącą kobietę i pożałował tego do końca życia. Podczas rozmowy za pomocą Spirit Box otrzymał kilka odpowiedzi. Czy rzeczywiście odbył się tu egzorcyzm?
Oh my, that was a yes.
In a like an evil, like it was mad.
Wywiad jest przerywany. Czy to był ksiądz? Za tobą, za tobą.
What behind you? Something just appeared behind you. Something just appeared behind you.
What?
Like a fucking mist, like a white mist.
Oh my God.
Nie obwiniaj go. Też bym skończył, gdybym zobaczył La Lloronę na żywo.